Te pierwsze dni listopadowe mają jedno znamię. Wróciłem z cmentarza. Właśnie. I co? Ciągle mi wraca to piękne słowo świętego Jana Chryzostoma. Idźcie do grobów. To jest miejsce świętej wiedzy i szkoła pokory. Patrząc nieraz na nas, ludzi, można mieć wątpliwość. Ale to jest jedna strona medalu. Niezwykle mnie uderzyła książka, przekaz piękny, krótka historia ludzkości. Człowiek, autor, który pisze, snuje refleksję, pisze o tych wszystkich przemianach ewolucyjnych, ale finał jest niesamowity. Mówi w ten sposób: pomimo naszych zdumiewających osiągnięć, nie mamy pojęcia, jaki jest nasz cel. A potem podsumowuje to tak. Uczyniliśmy z siebie bogów, którzy podporządkowują się jedynie prawom fizyki. I właściwie nikt nie ma im nic do powiedzenia. I tworzą wokół siebie jakiś chaos. Nie można tego pozbierać. I kończy taką refleksją. Czy jest coś bardziej niebezpiecznego, jak niezadowoleni i nieodpowiedzialni bogowie, którzy nie wiedzą, czego chcą? I pomyślałem sobie, zamyślenia trzeba, większej zadumy. A może tego słowa warto do niego wrócić? Mówi Bóg, nie będziesz miał bogów innych, cudzych, obok mnie. Może warto wrócić do tego?
Miłość jest cierpliwa, miłość jest łaskawa, miłość jest największa, miłość nadaje sens.